Siemano, dzisiaj jesteśmy na G cztery Skins i sobie zrobimy polowanie na emeczkę Fade. Emeczka całkiem ładna, no i więc sobie ją dzisiaj tutaj podrobiłem, bo też droga, swoją drogą, dwa i pół i trzy tysiące ze skrzyneczki Sport and Field. Normalnie ona trzynaście złotych kosztuje, z tym trybem ulepszonym kosztuje dwieście czterdzieści cztery. No i zobaczymy, ile tych emeczek dzisiaj nam tutaj powpada, bo wtedy jest ile? sześć przecinek dwa procent. Więc już całkiem sporo się tego robi. No ale jak to wyjdzie w praniu, to się okaże. Oczywiście przypominam, strona, jak i wszystkie filmy na kanale są tylko i wyłącznie skierowane dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, no to oczywiście z kodem promocyjnym Svert masz bonusik do doładowaniu. W tym momencie jest to dziesięć procent. Także, także dobra oferta. No i oczywiście skrzyneczka Milspec na start, jak ciebie na stronie nie było. I wejdźmy sobie w mm, tego Sport and Fielda. I tak, no możemy w sumie parę razy otworzyć normalnie, no raczej ta M K tutaj nam mm, nie wypadnie. Znaczy, jak będzie jakiś gigafart, to dropnie. No ale tak, wiadomo, nie każdy też otwiera za takie duże kwoty i może chce zobaczyć, która skrzynka tutaj potrafi dać, która nie jest jakoś turbodroga. Więc też takie parę potwieramy. Crimson Foil, e, prawie akcja, ale to tylko prawie. I ostatni raz sobie takie otworzymy. No i niestety nic. No ale idziemy do ty-, tego trybu Cougar. I tutaj nam wyrównuje szanse na wszystko sześć dwadzieścia pięć na M K, po trzy procent na dany stan. No i jak najwięcej poprosimy. Skrzyneczko Rainbow Spoon, bardzo ładny Galilon w grze jest tak przezajebisty. Cztery stówki, proficik. Dziękuję bardzo. Kolejna skrzyneczka. E, niestety U S P Alpine Camo. Oj, blisko będzie, ale braknie nam do emeczki Fade. Tak chciałbym chociaż z trzy dropnąć. No bo, no dobra, nie będę aż ten cztery niech będą. Jak cztery będą, to już będzie potężnie. No ale trzy też nie będą złe. Chociaż wtedy straty nie będzie. Na razie mamy zero. I niedobrze to wygląda. A akcja nie, jednak Crimson Foil. Weźmy po dwie skrzynki. Dalej bez emki. Mimo że to jest sześć jebanych procent. I na bitwach rzeczywiście ta M K wypadała często, ale tutaj to ja nie wiem, jest pierwsza, proszę bardzo. Jeszcze w Factory New, elegancko. Jedna jest, to jeszcze trzy poprosimy. I jest druga. Dziękuję. I znowu Factory New. Good. I nie ma trzeciej, ale jeszcze mamy sporo, sporą szansę, żeby się udało trzecią wyciągnąć.
Ważne, że dwie są. Pyk, trzecia. I znowu Factory New. I, i jeszcze mamy szansę na czwartą w tym naszym balansie się tutaj zmieścić. Rainbow Spoon, ok, to też jest good. Pyk, jest czwarta. Tym razem Minimal Wear, ale mamy cztery M-ki. Cztery M-ki są. I jaki tutaj, ile nam tutaj to wychodzi? I jest potężny profit. Goat jest ta skrzynka. To możemy sobie wejść te Sport and Fieldy, otworzyć sobie pięć, tylko w tym ulepszonym trybie, fast mode i jazda. Pół. Okej, okej, okej. No nie ma, jest Rainbow Spoon tylko. Pyk. I jest jedna. Good. I jeszcze pięć. Nie ma. Tam tu jakieś dziadostwa. I nie ma kolejnej. Dobra. To już nie będziemy, może, chociaż może tak jeszcze trzy na sam koniec yy, i nie ma. I idziemy na bitwę. I tak jest już fajny profit. Yy, dzisiaj, mimo wszystko. No, Sport and Fieldy. Weźmiemy sobie tak, no z dziesięć. I tak będziemy mieli profit. Ale weźmy sobie na dwóch graczy i tryb tym razem może normalny. Bo tak to zazwyczaj biorę tego właśnie underdoga. A może tu warto się skupić na trybie normalnym. Bot Shelly. Pierwszy. Nic. Drugi. Dla nas. I to, ojej, to trochę kosztuje ten gloczek. Mimo że on tak, no aż tak mi się turbo nie podoba. Ale ważne, że nam tutaj daje prowadzenie w bitwie. O to głównie chodzi. No i mamy jeszcze sześć skrzynek przed nami. Na razie M K się tutaj nam nie objawiła. A w końcu musi. Na razie i tak na prowadzeniu. Jeszcze teraz tym Galilem sobie podbijamy. Ale tu wszystko się może zmienić, jak mu po prostu M K dropnie, więc lepiej niech mu nie dropi ona. Ehm... Nie ma. I ostatnia skrzynka. No oby tutaj się coś nie odpierdzieliło takiego. No nie odpierdzieliło się, ale odpierdzieliło się, odpierdzieliła się inna rzecz, że mimo wygranej bitwy mamy, kurwa, stratę. To żeby aż tak tego nie zostawiać, możemy w sumie tego Sport and Fielda zrobić jeszcze jednego. Tym razem na przykład na, nie wiem, sześć skrzynek, ale na czterech graczy underdog. Jazda. Jazda, jazda, jazda. To sprzedajemy. I tak będzie profit. Nie aż taki duży, jaki mieliśmy przed chwilą, ale I proszę <laughs> bardzo, już M K w pierwszej skrzynce wpada w Factory New. Dobrze, ba nie, żartujesz sobie, że to jest underdog i ja dropię też M K. To niech teraz jeszcze Pago dropnie i next. I wtedy możemy się bić. Ale kurwa lipa. Ale kurwa lipa. No i chyba dupa, bo by musieli teraz, <laughs> teraz dwie M-ki by musiały wpaść. Ale nie wpadają. No szkoda, bo to już fajny profit by z tego był. No dobra, ale tyle na dzisiaj. I tak sobie tutaj profit jakiś mamy. Ja wam oczywiście dziękuję bardzo za obejrzenie odcinka. Przypominam o kodzie promocyjnym Svert, który tutaj daje oczywiście teraz dziesięć procent więcej przy doładowaniu. I tyle ode mnie. Słyszymy się już jutro w następnym odcinku. Mam nadzieję. Cześć.